Witajcie. W tym odcinku powiem Wam trochę o obiektywach. No więc, po co Wam znajomość obiektywów? Ano ten poradnik będę kierował głównie dla ludzi, którzy chcą poznać na maksa to, jak wykorzystuje się poszczególne ogniskowe. Dla tych, którzy będą kupowali lustrzankę bądź bezlusterkowca w najbliższej przyszłości, zdecydowanie im się to przyda, a dla wszystkich pozostałych obiecuję kilka ciekawostek. Materiał będzie standardowo podzielony na kilka sekcji, do których odnośnik możecie znaleźć w opisie. Zaczniemy od tego, jaka jest różnica pomiędzy zoomami a stałoogniskowymi obiektywami. Przejdziemy sobie do tego, jakie są charakterystyki poszczególnych ogniskowych, a na koniec odpowiem trochę o tym, jak kompletować swój własny zestaw. Tak więc zapraszam do oglądania. Zacznijmy więc od zoomów. Są to obiektywy najczęściej wybierane przez amatorów oraz początkujących. Pozwalają na wykorzystanie pojedynczego obiektywu w różnych sytuacjach. Niestety, zgodnie z zasadą, że jeśli coś jest do wszystkiego, to po części jest też do niczego. To odnosi się głównie do tanich obiektywów z możliwością zmiany ogniskowej. Tutaj ciekawostka numer jeden. E, obiektywy zoom wykorzystywane przy produkcjach filmowych, a także w kamerach telewizyjnych są parafokalne, co oznacza, że soczewki są ułożone w taki sposób, że mimo zmiany ogniskowej ostrość pozostaje niezmienna. Jest to bardzo istotne, zwłaszcza w telewizyjnych kamerach, gdzie operator często zmienia ogniskową w czasie na przykład koncertu, kiedy przechodzi pomiędzy różnymi artystami. Drugim typem obiektywów są obiektywy stałoogniskowe. Z reguły są wykorzystywane w konkretnym celu. Są o tyle trudniejsze w obsłudze, że za zoom w tym wypadku odpowiada ustawienie fotografa. Ciekawostka numer dwa. Większość filmów nagrywana jest zestawami filmowych obiektywów stałoogniskowych. Poza tym, że mają one dużo precyzyjniejszy system ostrzenia, zdarzają się w nich też obiektywy anamorficzne, czyli takie, które kompresują obraz w pionie i rozciągają w poziomie. Przy kamerach kliszowych pozwalało to na uzyskanie efektu widescreen mimo użycia standardowego filmu trzydzieści pięć milimetrów. Dodatkowo takie obiektywy wprowadzają swoje własne załamania optyczne, które są bardzo charakterystyczne dla wysokobudżetowych produkcji. Mowa tutaj o flarach rozciągniętych na całą długość ekranu oraz o nieco innym rozmyciu świateł oraz tła. Ogniskowe, czyli to co najważniejsze przy fotografii. Zacznijmy od obiektywów o najmniejszych ogniskowych, czyli rybich oczu, czyli z angielskiego fisheye. Te obiektywy mają zazwyczaj ogniskowe od dziesięciu do czternastu milimetrów. Wprowadzają charakterystyczny efekt, gdzie wszystko poza środkową częścią kadru zostaje rozciągnięte. Ten efekt można wykorzystać do zmieszczenia bardzo dużej ilości elementów na zdjęciu lub po prostu ze względu na walor estetyczny samego efektu. W zależności od obiektywu można znaleźć takie obiektywy jako zoomy lub stałoogniskowe. Jeśli chcesz zmieścić więcej obiektów, ale niekoniecznie zależy Ci na wprowadzaniu efektu rybiego oka, warto pomyśleć nad obiektywami szerokokątnymi.
Te pozwalają na dość szerokie pole widzenia, wprowadzają krzywiznę, podobną do tej z fisheye'a, ale jednak mniej widoczną. Są idealne przy nagrywaniu filmów, zwłaszcza przy planie głównym. Nadają się też doskonale do fotografii krajobrazowej, architektury czy zdjęć grupowych. Kolejny przedział to po części obiektywy portretowe, takie jak pięćdziesiąt czy osiemdziesiąt pięć milimetrów, a także obiektywy trzydzieści pięć milimetrów, wykorzystywane często przy fotografii reportażowej czy ulicznej. Takie ogniskowe można znaleźć w większości zoomów, ale ja skupię się na stałoogniskowych obiektywach, zwłaszcza tych portretowych. To one pozwalają na najlepsze efekty ze względu na to, że wpuszczają relatywnie dużo światła. Pozwala to na uzyskanie niskiej głębi ostrości, idealnej przy fotografii portretowej. Przy ogniskowych od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu widać też efekt odwrotny do tego, jaki jest obecny przy obiektywach fisheye. Chodzi tutaj głównie o to, że obiektywy tego typu kompresują obiekty. Oznacza to, że jeżeli będziemy mieli taką samą kompozycję, korzystając z obiektywu pięćdziesiąt milimetrów i osiemnaście, to obiekt na pierwszym zdjęciu będzie optycznie smuklejszy. Jest to jeden z powodów, dla których właśnie takie obiektywy są wykorzystywane przy fotografii portretowej. Dobra, zostały nam jeszcze teleobiektywy oraz makroobiektywy. Te dwa typy korzystają z takich samych ogniskowych, chociaż w różnych celach. Teleobiektywy to obiektywy służące do robienia zdjęć odległym obiektom, dzikim zwierzętom, sportowcom, artystom. Makro służą fotografowaniu małych rzeczy, takich jak owady, natura, et cetera. Jest to istotne, ponieważ w zależności czy nasz obiektyw jest tele czy makro, jego system oraz sposób ostrzenia będzie inny. Tele będzie miał zazwyczaj szybki system łapiący ostrość w odległościach od kilku do kilkunastu metrów, podczas gdy makro będzie miał system rozróżniający pomiędzy kilkoma najbliższymi centymetrami. Jest to o tyle istotne, że jeżeli będziemy korzystać z funkcji makro na wydarzeniu sportowym, to większość zdjęć może być nieostra, ze względu na no, nieadekwatny system ostrzenia. Warto zaznaczyć, że oba te typy obiektywów są dość ciemne, zwłaszcza w porównaniu do portretowych obiektywów. Ok, czas na kolejną część, czyli crop factor. To zagadnienie jest dość istotne, chociaż bardzo mało ludzi zdaje sobie z niego sprawę. Mówiąc krótko, to jakiej wielkości jest sensor w waszej kamerze może wpływać na realną ogniskową obiektywu. Chodzi tutaj o to, że ogniskowe obiektywów są podawane w odniesieniu do pełnej klatki, czyli oryginalnej wielkości kliszy trzydzieści pięć milimetrów. Jednakże, zakładając, że waszej lustrzanki nie wzięliście w leasing za dziesięć tysięcy złotych, to raczej nie posiadacie takiego sensora w waszym aparacie. Różnicę pomiędzy sensorami wytłumaczę w innym materiale. Na dzisiaj najważniejsze jest to, abyście sprawdzili, jak bardzo powiększa ogniskowo obiektywu wasz sensor. W tym miejscu chciałbym was też uspokoić, bo to, że wasza lustrzanka powiększa ogniskową, jest całkowicie naturalnym zjawiskiem. Niekiedy korzystają z niego nawet profesjonaliści. Ogniskowa trzysta milimetrów w aparacie pełnoklatkowym zamienia się w czterysta osiemdziesiąt milimetrów w przypadku kanonowskiego A P S C, co teoretycznie pozwala na zbliżenie się do obiektu bardziej, jeśli korzystamy z lustrzanki z mniejszym sensorem. Tak więc, ostatnia część tego filmu. Jak kompletować swój własny zestaw obiektywów.
Jeśli nie posiadasz aparatu, pamiętaj o tym, aby zostawić miejsce w swoim budżecie na obiektywy. Jeśli masz zamiar kupić lustrzankę ze zmienną optyką, nieposiadanie żadnej optyki na zmianę jest troszeczkę bez sensu, prawda? Pamiętaj też o tym, że jeśli będziesz dbał o swoje obiektywy, to posłużą Ci dłużej niż sam aparat cyfrowy. Nowe obiektywy wydawane są na ogół rzadziej niż nowe body, a obiektywy droższe są z reguły dużo bardziej odporne na starzenie się. Okej, ale załóżmy, że posiadasz już lustrzankę lub właśnie wyniosłeś jedną ze sklepu R T V. Poza kitowym obiektywem, zazwyczaj zoomem w przedziale od czternastu do stu pięciu milimetrów, warto przede wszystkim zaopatrzyć się w jasny obiektyw portretowy o stałej ogniskowej. Pozwoli Ci to poeksperymentować z głębią ostrości, nauczyć się, jak korzystać ze stałoogniskowych obiektywów. Każdy kolejny wybór będzie zależny głównie od tego, co chcesz robić. Szerokokątny lub fisheye, jeśli chcesz łapać krajobrazy. Tele lub makro, jeśli masz zamiar fotografować swoją rodzinę lub znajomych podczas meczów na lokalnym boisku. Pamiętaj też, że nawet jeśli kupujesz obiektywy Canona, to o tym, czy obiektyw będzie pasował do lustrzanki, decyduje też bagnet, czyli to miejsce, gdzie obiektyw łączy się z body. Pamiętaj, aby sprawdzić przy zakupie, czy obiektyw pasuje do Twojej lustrzanki. Inaczej będziesz musiał doliczyć koszt odpowiedniego adaptera.
Tak więc to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że wiedza, którą dzisiaj Wam przekazałem, przyda Wam się w życiu bądź przy okazji robienia zdjęć. Standardowo infografikę znajdziecie w opisie tego filmu, a my widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia.